Jesteśmy po KSW 21 z Mamedem Khalidovem. Witam, Mamed.
Cześć, witam.
No przede wszystkim, jak się czujesz po walce?
Szczęśliwy, zadowolony, ale boli rękę, nogę.
No właśnie, czy już wiesz, co się stało w nogę i w palec?
Nogę już troszkę lepiej, myślę, że nogę mam rozbitą, a palec na pewno złamany.
Wydaje się, że to była ciężka walka dla ciebie z Kendallem. Co powiesz o swoim przeciwniku?
Dobry przeciwnik, ciężka walka. Fajna walka, podobała mi się. Fajnie coś się działo, cały czas były akcje, było tempo dobre, przeciwnik bardzo dobry. Jestem zadowolony, że wygrałem z nim, bo naprawdę wysoki poziom reprezentuje, więc fajnie, fajnie, że do tej walki doszło.
A sprawił ci duże problemy w ringu?
To znaczy, no nie wiem, czy nas sprawi problemu, jak to odbierasz, no. Nie rozbił mnie, ani razu mnie nie trafił w twarz, ani gdzieś tam mnie nie trafił dobrze, no to czy to jest problem? Walczyliśmy, a ja też go tam docelowo tak mocno nie trafiłem, tylko low kick było mocne, a resztę było tak, no walczyliśmy, ani on, ani ja tak naprawdę, jeżeli chodzi o trafienie w głowę, to mieliśmy ciężko, bo ja nie mogłem go sięgnąć, on również też nie mógł mnie sięgnąć, no. Tak jak pracowaliśmy, no ale fajnie, fajnie się skończyło tak, jak się skończyło.
A powiedz, Mamed, dlaczego nie zaprezentowałeś tajnej techniki z treningu?
Powiedziałem, nie, bo tak jednak w walce to byłoby <laughs> ciężko zrobić, bo on się ruszał, więc tego nie chciałem ryzykować. No żartuję, to nie była żadna tam taktyka, dla jaj to sobie zrobiłem, na tym robiliśmy, ale tak to no nie zrobiłem, no.
Widziałeś jakieś inne walki na gali?
Widziałem walkę Asłana, nie widziałem Michała, Pauliny widziałem walkę, Chorwicza z Martinem widziałem.
Jak ocenisz tą walkę kobiet, którą mieliśmy wczoraj na KSW?
Uważam, że no Karolina bardzo spokojnie podeszła, plan taktyczny wykonała swój, widać było, że była rozluźniona, Paulina natomiast była spięta. I to było widać przy pierwszym uderzeniu, bo ona miała złamany nos przed walką i cały czas w kasku trenowała i pierwsze trafienie takie ten zamachowo takie, Karolina trafiła ją w nos i złamało ten nos do końca już, przemieściło go. No i później było już po prostu cały czas pod górkę.
A powiedz mi, czy rozmawiałeś z Melvinem Manhoefem i czy to z nim zmierzysz się w swojej następnej walce?
Ciężko było z nim rozmawiać, bo ja angielskiego nie znam. Coś tam o Manem jakimś tam rozmawialiśmy sobie. Tak, może do tej walki dojdzie. Poczekajmy. Ja najpierw moje kontuzje się zagoją, on też kontuzjowany. I jeżeli właściciele KSW dogadają tak, no to Myślę, że do tej walki może dojść.
Dobrze, bo samochód już na ciebie czeka, nie będę cię przetrzymał dłużej. Dzięki za wywiad.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Cześć wszystkich, dziękuję za to, że kibicowaliście nam. Ej, ręka, cześć.